Powiedz mi, czy możesz zdradzić nam jakiekolwiek plany ślubne? No zapytam cię o ostatni filmik. Czy masz już coś w planach, tam czy jakaś suknia?
Nie, to jest drażliwy temat, bo jest afera na chacie.
Drażliwy. Dlaczego afera na chacie?
Bo to już jest bardzo długo jest na moim palcu.
Okej, no tak.
I to już się miało wydarzyć, ale oczywiście ja i moje planowanie jest trochę trudne, ciężko mi to idzie, więc stwierdziłam, że w sumie jak opublikuję, to to będzie taka motywacja, że faktycznie zabieramy się za planowanie, więc nie mam nic.
Okej. Weźmiesz się za to, tak?
I to nie, że nie chcę ci powiedzieć, po prostu marzenia pewnie jakieś są na temat tego, ale nic jeszcze nie jest przygotowane.
Nie, jasne, to... Okej, ale to myślę, że jakieś tam idee masz już na ten ślub, prawda?
Jakieś idee się świecą.
Dobra, czyli śledzimy twój Instagram, ja ci życzę wszystkiego dobrego, życzę udanego wesela, kiedykolwiek by nie było. Nelusia będzie pewnie kwiateczki sypała.
Mam nadzieję.
No.
<laughs>
Słuchaj, gratuluję i wszystkiego dobrego jeszcze raz. Dziękuję za rozmowę.